Witam was, pani, bardzo serdecznie. Powiedziałem jak prawdziwy youtuber, nie? Bardzo serdecznie.
No dokładnie.
Serdecznie, serdecznie witam. Dobra, znajdujemy się w domku, w górach, dokładnie. Zanim wam opowiem, co tutaj będziemy robić, to pierwsze. Na kanale będą tak, vlogi okolicznościowe, takie jak będzie, będą jakieś wyjazdy, że gdzieś będziemy jechać, taki backstage z tego, co się będzie działo. Oprócz tego będą live'y, na pewno na live'ach będzie dużo grania, typu na przykład C S, takie Rocket League, w ogólnie gry, nie? Główny punkt na tym kanale to będą kulinaria. Będziemy gotować. My nic nie potrafimy, my nie potrafimy zrobić płatków z mlekiem. <laughs> Ale chcemy zrobić tak?
Pierwsze leje mleko, później płatki. <laughs> Taki to jest człowiek.
Chcemy od zera nauczyć się tak gotować, żebyśmy występowali w Hell's Kitchen. Co wy na to? Pamiętajcie, żeby zostawić łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby przypominało, tak, że film właśnie jest albo stream.
Wow, telewizor mają.
I zanim tutaj dojedziemy, to ruszamy z Krakowa i tam będziemy nagrywać coś typu Squid Games. To zobaczycie na Maćka kanale, ale takim głównym też punktem, o czym Maciek nie wie, to jest to, że Pablo przyjedzie.
Ogólnie Maciek nic nie wie.
No, no Maciek nic nie wie, <laughs> ale coś się może domyślać, to wiadomo.
Gość jest sam głośniejszy niż ta muzyka, więc spokojnie.
A co myślisz o ptaszkach porannych przelatujących przez łąkę jesienną, zieloną, czarną?
Zielonej tam nie było. W nocy nic nie widziałem, więc prędzej czarna była.
Mhm.
Łąka też nie. Nic mi się nie śniło. Słyszałem tylko.
Ogólnie patrzcie, lider?
Właśnie, buty.
Skarpety, ze skarpeteczkami fajnie.
Nice.
Gdzie w butach w domu?
Dziurawe są.
Gdzie w błotach?
W błotach?
W błotach. Mhm.
Bo go rozpozna jeszcze i co będzie.
Kurde, nie mogę założyć.
Ej, strażnika prasło.
Przed grą.
Za mało, za mało płacą, nie?
No. Chujowy socjal.
Pierdolą tą robotę.
Za słaby socjal tam mają.
Już, już, chwila, chwila. E, bo się już burzy.
Czekaj no!
Jak w psychiatryku, nie?
On w izolatce siedzi tak ogólnie.
O, to... O,
No nie tak! W sensie wiesz, no kurwa weź to!
Policzymy się.
Lubię takie ujęcia z dołu.
Z domu?
Z dołu. Przypominają mi dzieciństwo.
Jak patrzyłem, jak...
I wujka. Siedem.
Yo, zapraszam wszystkich do oglądania luster.
Siedem.
W lustrach widzimy samych siebie.
E! E!
Yo, no nie no jak, ty?
Jak? Nie.
No odwrotnie.
Nie.
Najpierw płatki, potem mleko. Muszę wiedzieć, ile płatków zjem.
Żeby wiedzieć, ile mleka wlać, no tak, no, tak to działa.
No to żyje. Czemu to się odzywa?
<laughs> Ale strażnicy się odzywali.
Aha, rzeczywiście.
Było, było.
No, masz swoje.
<laughs> Masz. Ki.
Na nogę, na jedną nogę dawaj.
Nie trafiła.
To chyba strażnik ze Star Warsów jest.
No daj mu to sprzątać, no!
O, jaka pozycja.
Bo ja też...
Ej!
Dobrze.
Traf do celu.
Będziesz miał nerfa.
Ja mam nerwa.
Jedną kostką losujesz, ile masz strzałów. Dobra, masz trzy strzały.
Trzy. Czeka ze sztuka.
Mogę ci dać dodatkowo jeden strzał, jeżeli opowiesz jakiś fajny suchar.
Jak jest Squid Game, nie?
No.
To dobrze, nie? Squid Video.
Co?
Co?
Że wideo!
Aha, że game wideo, dobra, dobra. Teraz strzeliłem, to było dobre.
Sucharek, sucharek.
Dajemy strzał? Dodatkowy czy nie?
Dobra, ale musi przyjąć dwa gdzieś.
No pół, pół stał.
Masz cztery strzały i strzelasz stąd. Jesteś odwrócony tyłem. Idzie ta piosenka. Kuku na na. Możesz dokończyć?
Kokona koci na.
Właśnie, właśnie o to chodzi. Właśnie o to. Dobra, zbiłeś.
Przeje...
Możesz w każdym momencie, jak się zatrzyma.
Aha, już tam, że ten tak. Dobra, no to jeszcze raz, jeszcze raz.
Dobra, no. Aj. Zbił, zbił! Ej, ale trafił! <laughs> Trafił! No, no to zbiłeś dwa razy. O, trzy zbił, trzy zbił, trzy zbił. Jak się to stało, nie? No to co, no to możesz otwierać po kolei.
Pierwsza trójka, czyli kolejna podpowiedź, tak?
Chcesz otwierać?
Tak, no.
Error czterysta cztery. Czwóreczka. Czuję się jak gra w ciemno, którą kopertę rozwalić, którą nie.
X D.
Jeszcze jedna, zobaczcie co tam jest.
Czyli tak czy tak, nawet jakbym nie trafił, to bym dostał wszystkie podpowiedzi. Pudło.
No i trudno, no tu nie ma podpowiedzi, no nie udało się Macieju. No.
Czy ja na stacji muszę k***a coś zrobić? No nie pie...
Musisz kupić hot doga i go ugryźć.
Miało być...
I parówkę wyrzucić na ten, na blat i powiedzieć, że jest bebe.
Hashtag był w totalnym szoku.
Ja pierdzielę.
Hashtag był... Chłop w szoku był w hashtagu, nie?
Hashtag był w totalnym tłoku. <laughs> I tak jak stoi w kolejce, nie?
Totalny tłok w hashtagu. Ja mam takie pytanko, czy wy tu kiedyś byliście w tym pokoju?
Gdzieś tam.
Bo mi się wydaje, że nie.
Ej, nie, może nie.
O, zobacz jakie to, to to jest, co to ma być?
Ale patrzcie, zrobimy tak.
<laughs> Szybkie.
Bailando z kompanią.
Zrobił to!
Teraz wam pokażemy, jak robimy dajki, tiaki, te takie y, koperty niebiesko-czerwone, tylko my zrobimy to troszeczkę w innym kolorze, nawet dwukolorowe będą.
Daci, coś takiego.
Zrobimy to sami, ponieważ zamawiałem i no niestety nie doszło na czas, no tak bywa. Określiliście, że dojdzie, a nie doszło, no. Mamy tutaj taki blok, fajny, śmieszny.
Ładny.
Twardy, twardy, żeby to, wiesz, też mocne było, takie no. No i
Mocno jak twój kanał.
stwierdziłem, że w górach będzie idealnie zrobić urodzinki.
Że tak, że jak dawno tutaj też nie był, to masz okazję.
No. A też... A też właśnie większość ludzi jest z gór. Chciałem to bardziej zrobić właśnie w górach, żeby każdemu też pasowało. Dziwnie mi się tak nagrywa, jak nie ma obok mnie Maćka, bo Maciek to był zawsze takim motorem napędowym, który no siemaneczko, ziomeczki, tu, tu, ale spokojnie przyjdzie z czasem.
Przyjdziesz czasem, teraz ty musisz taki być.
Przyjdzie. No ja, ja taki jestem, tylko ja muszę troszeczkę pożyć także samemu, wiecie, bo już trochę, już ponad rok, no już półtorej roku styczności z kamerą mam, także nie ma źle.
Tylko off camera.
Aczkolwiek no tak samemu też jest ciężko, tak nie?
Ręce ci się trzęsą.
A śmieję się z kolegi?
Nie.
Tutaj macie subskrypcję.
Mhm.
No, pamiętajcie, żeby zostawić. Dobra, ja wam pokażę mniej więcej, jak ten domek wygląda. Jest tu całkiem dużo miejsc, także myślę, że się dwadzieścia osób pomieści. Tutaj jest kuchnia, cygmyk, stoliczek zacny. Mhm. Tutaj łazieneczkę jeszcze wam pokażę. Hej! Pokażę wam jeszcze górę, co się na górze dzieje. Tam będzie sobie Maciuś spał ze swoją towarzyszką i najprawdopodobniej Pablo jeszcze będzie. Pierwszy pokoik. Kupiliśmy fajerwerki, taką wyrzutnię rakiet. I to jest sto strzałów w dwadzieścia pięć sekund. I to zobaczycie na odcinku, jak to fajnie strzela. Z tego zakupu jestem zadowolony. Chyba, chyba że nie wypał będzie, no nie Piotrek? <laughs>
Nawet tak nie mów, bo wykakał.
Tu jest drugi pokoik. Cyk myk. Łóżeczko, pewnie Pablo będzie. Podobny do Pabla, nie? Pablo, przepraszam, nie chciałem, nie chciałem, nie chciałem, naprawdę nie chciałem. Oh yeah, patrzcie jak sobie schodzę po schodach. Uh-huh, uh-huh. O, ty bym się wywrócił. <laughs>
No, zapędza się troszeczkę.
To by mi Maciek dał, jakbym kamerę rozwalił. Już jedno mamy zrobione. Coś takiego. Pyk, myk.
No i chyba siedzi.
Chyba się udało w miarę. Weź sprawdź, czy to działa.
Dobra. O kurde, to będzie grać.
To będzie ciężkie, nie? Ty, e, no klasunia.
Ej!
Dobra, działa, mamy to, piąteczka.
Dobrze, gramy.
<laughs> Ała, nie w szczepionkę, kurde, no co ty robisz?
Przepraszam.
Kto przegrywa, dostaje slapa. Yeah. To zaczyna papier kamień. Trzy, cztery.
Cztery.
Dobra, ja zaczynam. O Jezu, no przecież...
Ej!
No nie! Ej, czekaj, bo jeszcze mam próbę.
O! O! O!
Jak mi się, jak mi się teraz uda, to gram jeszcze raz.
O!
No nie!
<laughs>
Pamiętaj, że lekko. Będzie mocno? E, no mocniej możesz.
Tak?
Mocniej, ale nie za mocno. O! Nie. Ej, fajne, tak, tak swędzi teraz lekko.
Tak?
Dobra, gramy o nic teraz.
Tak.
I szczerze?
No.
Czasem ta gra może trwać albo dziesięć sekund, albo dziesięć minut.
<laughs> A nie wiem.
No było blisko! Ja mam wrażenie, mi się nigdy nie uda.
Się tak późno.
Nie!
W nagrodę otrzymujesz za starania pięć złotych.
O, dzięki. Dalej wieje. Ale co chciałbym powiedzieć? Ogólnie troszeczkę się stresuję, powiem wam, bo chcę, żeby to po prostu dobrze wyszło, ale największą motywację, jaką czerpię, to, że organizuję mojemu przyjacielowi. Także Maciuś, myślę, że ci się spodoba i że uśmiech na twarzy się pojawi. Chciałbym też bardzo podziękować Piotrkowi i Gosi za to, że pomogli mi, żeby to wszystko zorganizować, bo bez nich no to by było naprawdę ciężko, jakby się to w ogóle odbyło. Dziękuję wam bardzo i widzimy się już w środeczku. No siema. A co ty tu robisz?
Bawię się w klauna. W sumie przebie...
Swój do swojego przyciąga. <laughs>
Tak, tak, nie muszę się nawet przebierać. Ja tutaj wam y, obiecuję, że zrobię bardzo ładnie.
Podnieś.
Bardziej bliżej?
To to
Jeszcze woda.
Na tyle.
No tam, tam od rękę.
A co wy tu wyprawiacie?
Bawimy się y, w tak zwany zabawieczy.
Okej. A ty co tutaj robisz?
Ping, ping, ping.
<laughs> Pam, pam.
Press, press, press. Tak jak teraz jest dobrze.
E, no tak, na pewno nie. Tak, gdzieś. O. Nie, bo żeby nie... Tak, już bardziej. O.
No boż tak. A co tak? Tak i nie tak.
No wiem.
Bo to jest durudny.
A ty, ty, ty. Ty. Ogólnie tutaj mamy koperty, które będą używane w odcinku jutro i nawet dzisiaj. No, no dzisiaj, nie?
Nawet dzisiaj. Dzisiaj, tak. Mnie przy tym niestety nie będzie, ale wierzę, że będzie fajnie.
No.
<laughs> Szkoda coś takiego nie.
Konfetti. <laughs> No nie. Gosia to jutro dopiero.
No dobra, no. Zepsułam.
Z tej niespodzianki będzie się Maciek najbardziej cieszył.
Też mi tak wydaje, mam nadzieję, zobaczymy.
Obiecuję.
Uwaga.
Uwaga.
Siema!
Siemano.
Elo mordy! Ciekawe, czy się skapnie, nie?
I
Ja mam nadzieję, że się nie... Im, im później się skapnie, tym lepiej dla niego. Do całego filmu.
ja myślę, że na sto procent zacznę się śmiać z czegoś. Ale ja po...
Pewnie tak, ale spokojnie, dam radę, nie?
Ja... Ja powiem, że lider nie życzy sobie, żeby był rozśmieszany. Albo żeby był dotykany, tym bardziej, nie? Powiem coś takiego, żeby, no żeby nie było szans, no.
Dobra.
No nie może się skapnąć.
No nie, no jak najpóźniej, żeby się jak najpóźniej skapnął, nie?
No.
Żeby... Albo żeby najlepiej się wcale nie skapnął, tylko dopiero jak ściągnę maskę czy coś, nie?
No, no.
Co?
A ja mu odpowiadam.
Jak jest?
Jest elegancko.
Jest git?
Zapraszam wszystkich.
O!